Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z Jailbreaka. Dzisiaj będziemy policją i po każdym złapaniu więźnia będę losował utrudnienie. Już na początku losujemy. Dobra. Jakie będzie pierwsze? No kurde. Muszę jeździć tylko najwolniejszym autem. I bierzemy najzwyczajniejsze auto. Czyli po prostu nie bierzemy niestety Lambo. Będę płakał. Dobra. Ol skok. O kurde. Rzucę się z wysokości, ale nie połamę się, bo kurczaczek mam... Miał, miał.
What?
O, to jest jakiś więzień. Ty. Jestem taki trochę do niczego. Do więzienia jedziemy. <laughs> O! Jakiś... Tylko co?
1 hour later.
Jest! 1250 nagrody. Dobra, więc losujemy. I co wypadnie? No taka sytuacja. A właśnie, mogę Lambo. Za 80 sekund. Dobra, no to jak mam kogoś złapać? To to. Nie policja, nie policja. Musimy go złapać! Musimy! Mamy go! Mam go! Jest! Dobra. I... Nie! Zakaz skaku. Ej, to jakie mam wysiąść z auta? A, potem. Bierzemy najmocniejszą broń w tej grze. A dzień dobry. Jak poleciał, ty? Kurde, nie trafiłem. Dobra, on ma na szczęście tylko zwyczajne autko. Autko blum, blum, blum. Nie, no co za śmier... Ja właśnie nie mogę skakać. Jest! Dobra, ale szybko to idzie. Dobra. I teraz co będzie? Co będzie? Co będzie?
No, musi się takie losować. A, mam go. Ty! Ała, ała, ała. Nie, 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 nie. Kurde. Kurde. No. Bum. Ale mnie wypociło z kapciów. Wytnie się. Dobra, zapomniałam po prostu. Dobra, wytnie się. To dowiecie. A naprawdę wytniesz. Tymczasem ja kiedyś... Nie, my nigdy nie oszukujemy widzów. Ja czasem teraz. Wytnie się. O, jakiś typ. Ty, ty, ty! Nie trafiłem go. Nie zjeżdżaj z drogi, proszę. No chyba cię kapcie walną. Nie kapcie nagłe zaleje. Co on zrobił? Dobra. I losujemy. Losuj, losula, losuje się. Nie może sprintować. Oh yeah. O kurde. Ej, wy tego nie widzieliście? Ja nie sprintu... Nie, nie, nie. O, a ty co tu? Nie, no, nie, nie mam. Ej! Bum! Zaczekaj! Jestem policją. No chodź, ciuciu. Bo cię zjem. No, żeż kurcz. Dobra, nie, już nie ma co. Ej, straż pożarną. Mogę to kupić? Ty, mogę strażą pożarną być. To było moje marzenie. Żeby w jailbreak być strażą pożarną. W ogóle dajcie znać w komentarzach, co mogę sobie kupić. O! No super! Jak żółw! Patrzcie, jak fajnie sejdę. Ja jestem policją, ja tu mogę wejść! Miau, miau. Miau, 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 miau. Miau, miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Jestem Spidermanem! Miau, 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 miau. Spiderman, Spiderman siedzi w kiblu cały dzień. Ale jestem Spiderman. Siedź! Miau. Bierzemy go. On jest pupciusią. Ja go muszę. Czekaj, czekaj, czekaj. S, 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 S. Losujemy wreszcie coś innego niż ten głupi sprint.
Bo złodziejaska! Bo złodziejaska! Dobra, nie, nieważne, już odwalę po prostu. Mau. Bo złodziejaska! A bo złapał już i by było tak pięknie, ale nie, bo musiało se umrzeć i kupa, jestem zły! Kabum! Ej, gdzie mogą być ludziki z termy?
Co się patrzysz, parówo dęta?
Miau. O, no super, bo ja nie mogę skakać. Kula, jedź! Co odkupić? Gówno. No nie, bo ja przez to nie mogę. Ej, a mogę go złapać? Ole poleciał. Ty, jak Kamil 100. Dobra. Losujemy. Cyk. Dobra. Już uprzedzam, będę walił w stół. Jak? Już myślałam, że... Nie pytajcie, kto to wymyślał. To nie ja, to nie ja. To nie ja. Nie, to nie ja, to nie ja. Ty, ty, ty. Nie muszę. Jest, nie muszę. 6, 7. Jezus. Nie pytajcie. Mnie już odwala, naprawdę, mnie już odwala. Dobra, losujemy. Losujemy, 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 losujemy! Nie, to jest inne. A. Już myślałem! Już myślałem! Ej, ja nie chcę takie. A ja nie mam tej. A ja mam tylko to? Aha. Łapcie złodziejaczku! Ole bananki. Widzicie, jakie fajne bananki ma? A wy nie macie? S? Moc bananków! Ty! Cheaty! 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 Co to jest? Cheater! Cheater! Chodź tu. Miau, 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 miau. Tabu! Bum. Aleluja. Dobra, losujemy, losujemy, losujemy.
Zmieniamy się w żółwika. Transformacja! Kij! Jest złapany. Dwóch policjantów go goniło. Nie! Nie zabijaj, nie zabijaj go! To już by był koniec. No i co? Ja już będę się z wami żegnał. I hej!